Hejka wszystkim, witam Was na kanale Zaczytana. Ja jestem Aurelia i dzisiaj was prowadzę z wrap-upem września. Wrzesień był dosyć <clears throat> lepszym miesiącem, jeśli chodzi czytelniczy, bo przeczytałam 7 książek, co uważam za całkiem spoko wynik, tym bardziej, że wiecie, jak wiecie, przez wakacje jednak to moje czytanie było dosyć średnie. Przeczytałam jedną lekturę, jedną książkę przesłuchałam w audiobooku. Większość książek akurat w tym miesiącu była dosyć taka sobie, bo oczekiwałam trochę czegoś lepszego, lecz nad niektórymi się trochę zachwyciłam, więc mamy tutaj jak i zawody, jak i plusy, wszyściutko Wam już tutaj opowiem i bez zbędnego przedłużania zaczynamy. Pierwszą książkę, którą przeczytałam, dostałam ją do współpracy z wydawnictwem i powiem Wam, że niestety bardzo mi się nie podobała, ale tak bardzo mi się nie podobała. I jest to Kontakt alarmowy. Ja tą książkę bardzo długo czytałam, bo ja ją czytałam przez bodajże 2 tygodnie lub półtora tygodnia mniej więcej, więc jak na mnie to jest dosyć sporo czasu, tym bardziej, że książka nie jest jakoś bardzo gruba. Poznajemy tutaj Penny, która wyjeżdża do Austin w Teksasie na studia i w liceum jakoś, wiecie, udawała zawsze tego, kim nie jest i tak dalej, nie czuła się taka zrozumiała, no i tak dalej. I jak jest na tych studiach w Teksasie, ze swoją mamą też nie miała za dobrych relacji, poznaje swoją współlokatorkę, poznaje tam jakąś dziewczynę i one się tam zaczynają troszeczkę kolegować i idą pewnego razu do piekarni i poznajemy tam Sama. Mamy też perspektywę Sama. Sam jest osobą, która pracuje w piekarni, piecze ona ciasta i tak dalej i całkiem dobrze mu to wychodzi, jednak jest on osobą trochę bardziej biedną, niestety no nie ma za wiele tych pieniędzy i tak no ledwo jest na tym utrzymaniu. I nasza dwójka się poznaje w kawiarni w dosyć niezręcznej sytuacji, jednak wymieniają się numerami telefonu i zaczynają ze sobą pisać i tak to wszystko się zaczyna. Powiem Wam, ta książka bardzo mi się nie podobała, ponieważ główna bohaterka bardzo mnie irytowała, naprawdę bardzo mnie irytowała, była taka, że wiecie, jakby po prostu no brakowało tej rozmowy pomiędzy tymi postaciami i ani ona, ani Sam nie chcieli tego jakoś zmienić, no bo wiadomo, ta rozmowa jest jakby clue do wszystkiego, jest najważniejszą rzeczą, żeby tam się godzić i tak dalej, no po prostu rozmawianie, no nie? I myślałam, że te rozmowy, to pisanie przez telefon, myślałam, że to będzie miało też jakiś ten swój klimacik, jednak powiem Wam, że nie było jakoś za wiele pisania przez ten telefon i było to takie trochę takie sztuczne, jakby, no nawet przez te wiadomości jakoś nie czułam tej chemii. Nie wiem, czy jakoś to dobrze można określić i mój problem też jest taki, że prawie nic nie pamiętam z tej książki, dosłownie prawie zero i no ja nie wiem, co jest z tym spowodowane, ale no męczyłam się bardzo długo z tą książką, ciężko mi ją było czytać, główny bohater trochę ratował, ale prawie nic nie pamiętam z tej fabuły, pamiętam tylko, jak bardzo się męczyłam tą książką, więc no Niestety jej Wam nie polecam i to jest mój duży zawód, bo miałam nadzieję, że mi się spodoba. Następnie komiks, o którym Wam troszeczkę już mogliście słyszeć, że go przeczytałam, bo tam chyba na Book Haulu z lubelskich targów książki tam dawałam Wam znać, że kupiłam i przeczytałam, czyli są to Pumpkinheads, Sezonowi Przyjaciele. Tutaj mamy historię Dedża i Joshana, chyba tak się czyta jego imię, którzy zawsze w jesień, zawsze w tym właśnie czasie październikowym są zawsze na tej samej farmie od 4 lat i tam pracują, ponieważ to jest zawsze pomiędzy tam jakimiś przerwami w pracy, nie, na studiach czy liceum, no czy coś takiego mniej więcej. I to ma być ich ostatni rok właśnie na tej farmie, ostatnie ich tam pracowanie, ponieważ i w ogóle ostatni chyba dzień tej pracy, ponieważ później wyjeżdżają na studia i każdy się rozjeżdża w innym kierunku. I nasz Joshan, bardzo mu się podoba pewna dziewczyna, tylko że przez wszystkie lata bał się do niej zagadać i no wiecie, po prostu się wstydził, a teraz jest to jego ostatnia szansa, więc jego przyjaciółka twierdzi, że pomoże mu spotkać tą dziewczynę i żeby zaczęli rozmawiać i żeby coś tam się zaczęło dziać. I w sumie szukają tej dziewczyny przez całą książkę, jednak Joshan nie zauważa też tego, co ma pod samym nosem. I tak się zaczyna cała fabuła. Powiem Wam, że to jest bardzo przyjemny komiks, tak bardzo otula w taki przyjemny i słodki kocyk. Troszeczkę mi brakuje tego, że nie poznaliśmy jakoś tak głębiej postaci, że to jest jednak taki trochę powierzchowny, bym powiedziała, że no wiecie, nie poznajemy jakoś ich przeszłości, jakichś takich większych cech charakteru, nie ma jakoś tego za wiele, ale jeśli szukacie czegoś tak po prostu do odmurzenia lub żeby polepszyć sobie humor, to na pewno jest super, ma śliczną kreskę. Naprawdę, jak czytam komiksy, to na pierwszym miejscu z komiksów z kreski jest Dziewczyna w głębi oceanu, ale na drugim jest Pumpkin, właśnie Sezonowi Przyjaciele. Bardzo, bardzo, bardzo ładna i sam klimacik tego, powiem Wam, że klimat tej powieści graficznej jest naprawdę niesamowity. To, jak tutaj wybrzmiewia ta jesień, ten październik, to Halloween jest niesamowite, bardzo Wam polecam, szczególnie jak jesteście, nie wiem, na przykład na jakiejś farmie lub gdzieś, co ma taki właśnie trochę klimacik właśnie takiej jesieni, może gdzieś właśnie na wsi, to bardzo Wam polecam, bo wtedy jeszcze bardziej odczujecie ten klimacik. No i klimat tutaj jest naprawdę świetnie oddany i w ogóle ten komiks wygrał jakąś nagrodę na Goodreadsie, nie wiem jaką, <laughs> ale wiem, że jakoś wygrał, więc w sumie to nie jest istotne, ale chciałam się z Wami podzielić tą ciekawostką. Następnie książka, na niej też się troszeczkę zawiodłam, bo miałam do niej spore oczekiwania, nawet na targach specjalnie poszłam do autorki po podpis. Naprawdę miałam wielkie nadzieje co do tej książki i miałam trochę oczekiwania, niestety no nie dorównała tym oczekiwaniom ta książka. I są to Mchy i paprocie będą naszym grobem od Hani Czaban. Tutaj poznajemy historię Darii, która ze swoją przyjaciółką 5 lat temu pojechała na koncert duchów w Bieszczady.
czyli popularnego zespołu młodego pokolenia. Jednak tuż przed występem zdarzył się pewien wypadek, przez który zginął gitarzysta zespołu i koncert odwołano i Daria straciła kontakt z tymi wszystkimi znajomymi właśnie z tej kapeli, bo ona się trochę tak z nimi kolegowała, przynajmniej z jednym z nich najbardziej. Jednak teraz zespół muzyczny powraca po 5 latach z nową płytą i znowu odbywa się festiwal pod gwiazdami, czyli tam w Bieszczadach, i przyjaciółka Darii jest namówiona na to, żeby tam pojechać. Jednak ponownie dochodzi do tragedii, ponieważ ponownie umiera członek zespołu. Do tego w bardzo podobnych okolicznościach, co członek zespołu rok temu. Jednak Daria nie może w to uwierzyć, ponieważ zobaczyła się właśnie z tym wokalistą parę godzin po wypadku. I Daria próbuje odkryć, co tak właściwie się wydarzyło. Powiem Wam, ja miałam naprawdę duże oczekiwania do tej książki, przez to, jak bardzo była wychwalana, Zuza Zaksiążkowana ją bardzo polecała, więc no sądziłam, że <laughs> będzie porządna i nie wiem, może to moje troszeczkę za duże oczekiwania, ale wiecie co, jakoś tak nie czułam tej książki. Powiem Wam, że nie czułam tego klimatu tych jednak Bieszczad, tych gór, tego lasu po prostu otaczającego bohaterów ze wszystkich stron. Nie czułam klimatu tego festiwalu, nie było też go za wiele i jakoś, nie wiem, sama ta zagadka i co tak właściwie się stało, też jakoś mi niezbyt siadło. Właśnie nie wiem, bo wiecie, z jednej strony ja się tego nie mogłam, znaczy mogłam się domyślić, ale się nie domyśliłam, a z drugiej strony było to dla mnie takie jakieś takie bardzo już powiedziałabym, że wychwytywane przez wiele osób i no nie wiem, jakoś no nie czułam tej książki. Bardzo mi się podobało to, że jednak przy każdym rozdziale są teksty piosenek, to jest mega, mega ciekawe i bardzo mi się to podobało. I porównania w tej książce są bardzo, bardzo piękne. Powiem Wam, że jak Hania Czaban pisze jakieś porównania poetyckie, to już możemy wiedzieć, że zrobi to naprawdę genialnie. Jednak no, nie wiem, jakoś nie dopingowałam jakoś głównej bohaterce, wiecie, ona po prostu sobie dla mnie istniała, ale to nie było nic takiego, że czułam jej źle, bądź no jakoś jej bardzo dopingowałam. Ona była dla mnie taka dosyć mocno nijaka, no nie wiem, może gdyby ta historia była trochę dłuższa, może wtedy by to było jakoś bardziej ciekawe i może wtedy jakoś bardziej bym się zaangażowała, bo ta historia jest bardzo krótka, ona ma zaledwie 260 stron, więc no długa ona nie jest i też jakoś no to zakończenie, jakoś też chciałam, nie wiem, oczekiwałam czegoś innego chyba po tej książce i czegoś takiego, wiecie, takiej petardy. Możliwe, że po prostu tak się zawiodłam do tego, że miałam po prostu duże oczekiwania i miałam nadzieję, że ta książka mnie zachwyci i faktycznie będzie niezłym odkryciem tego roku. Parę plot twistów miała naprawdę ciekawych, szczególnie taki dotyczący muzyki. Ten plot twist był naprawdę ciekawy, ale jakoś, no nie wiem, no nie poczułam tej książki, nie wiem. Nie powiedziałabym, że autorka poszła na łatwiznę, ale Jest to dla mnie już takie zbyt właśnie rozchwytywane przez wszystkich i no nie wiem, może komuś się spodoba. Na pewno będę kontynuowała historię z innymi książkami Marty Bijan, które wyjdą, ponieważ no z chęcią jestem ciekawa, co ta autorka ma nam jeszcze do zagwarantowania. Jednak no to nie było moje najlepsze spotkanie z jej twórczością. Następnie książka, którą miałam do współpracy recenzenckiej, za co bardzo dziękuję wydawnictwu, i miałam epickie dramy Lottie Brooks i tutaj od razu się wytłumaczę z góry, bo wy, jeśli kojarzycie Lottie Brooks, to możecie wiedzieć, że to nie jest pierwszy tom tej serii. A ja nie czytałam tych pierwszych tomów tej serii, no bo to jest jakiś tom wyrwany z kontekstu, no nie? I proszę mnie nie zjechać, ponieważ mam całkiem dobre wytłumaczenie i jest nim ono, że jak wydawnictwo do mnie napisało, to ja przeczytałam sobie najpierw opis tej książki, jak ona wygląda w środku, a wygląda mega ciekawie, mega słodko, bo mam duże litery, takie zabawne ilustracje i przeczytałam sobie opis i przeczytałam parę pierwszych stron, ponieważ wydawnictwo mi też podesłało chyba tam parę pierwszych rozdziałów i przeczytałam je sobie i stwierdziłam, ej, dobra, to jest tak napisane, że ja się połapię, co się działo w kolejnych tomach, będę po prostu rozumiała i ogarnę ten cały świat i bohaterów i faktycznie miałam rację, ponieważ wszystko ogarnęłam i na pewno właśnie po tej historii stwierdzam, że będę chciała kontynuować historię z Lottie Brooks. Tutaj Wam też nie powiem za wiele, ponieważ to jest kontynuacja serii, więc jeśli jednak nie chcielibyście mieć jakichś większych spoilerów lub co dopiero zaczęliście historię z Lottie Brooks, no to Wam nie będę mówiła, co jest tam dalej. Jednak bardzo podobała mi się ta historia, jest ona dla młodszych, jednak uważam ją za słodką, przesłodką, porusza takie ważne, wartościowe tematy w bardzo taki prosty, jednak taki bardzo może nie, że uderzający, ale taki dobrze pokazany sposób, że nawet młodsi mogą potem myśleć, że to nie jest coś dziwacznego, że nie ma za co obrażać tej osoby, że to jest normalne. Bardzo mi się to podobało, że autorka stwierdziła, że chce poruszyć takie tematy, na które dzieci zazwyczaj nie mogą tam dostać odpowiedzi od rodziców lub rzeczy, na które z rodzicami nie rozmawiają, więc no to mi się bardzo podobało. Sama fabuła też jest mega wciągająca. Powiem wam, ja bardzo się wciągnęłam w tą książkę, nie oczekiwałam tego aż tak, ale mega szybko ją czytałam. No może to też rysunki mają trochę do tego, no ale szybko ją czytałam, po prostu ciężko mi się było od niej oderwać. Wiadomo, troszeczkę było to cringe'owe momentami. Tym bardziej, że główna bohaterka jest chyba w pierwszej klasie liceum bodajże. No to trochę dialogi jej z koleżankami, no, były takie trochę cringe'owe i miałam takie, że a, raczej tak się nie zachowują osoby w twoim wieku, ale no jak już mówię, jeśli chodzi właśnie o poruszenie tych ważniejszych tematów, to naprawdę super to wyszło i na pewno będę czytała inne tomy z serii Lottie Brooks, bo ten mi zapewni naprawdę mnóstwo komfortu, mnóstwo, mnóstwo Śmiechu, mnóstwo frajdy i rozrywki i koniecznie Wam polecam. I też, jeśli na przykład nie chcielibyście zaczynać od pierwszego tomu Lottie Brooks, to uważam, że i tak się połapiecie, nawet jeśli tylko po opisach, bo powiem Wam, że te opisy też dają na tyle dużo, że powinniście ogarnąć, co się dzieje. Następnie miałam lekturę, którą przesłuchałam sobie w audiobooku. Była ona bardzo szybciutka i był to Latarnik od Henryka Sienkiewicza. Ja tam za bardzo za twórczością Henryka Sienkiewicza nie przepadam, jednak muszę Wam powiedzieć, że zaskoczyłam się pozytywnie na Latarniku, ponieważ był on lekturą taką, wiecie, no fajną jakoś tak, bardzo mi się podobało. Tutaj Wam nie będę mówiła opisu, ponieważ jest to lektura szkolna, no nie? Ale bardzo mi się podobały te opisy tego, co przeżył ten latarnik, samo takie clue tej książki. Ta zapomniana przez latarnika miłość do ojczyzny, naprawdę, no powiem Wam, że jestem bardzo pozytywnie zaskoczona tą książką, bo myślałam, że będzie taka, wiecie, no słaba jak większość lektur, jednak no podobała mi się. Opisy, porównania, tam dialogi, przeszłość bohatera naprawdę mega ciekawie opisana. Powiem Wam, że jestem zadowolona z tej lektury i <laughs> cieszę się, że jednak są książki Henryka Sienkiewicza, które mi również się podobają. Teraz książka, którą ja byłam pewna, że po prostu będzie, bo jest tutaj Dark Academia i no ogólnie po prostu Dark Academia, co wiecie, że ja bardzo, bardzo lubię w książkach. I jest to Akademia Zimmera Wybrani. Tą książkę też miałam do współpracy od wydawnictwa Moondrive, za co bardzo Wam dziękuję, Moondrive. I poznajemy tutaj główną bohaterkę, która przez pewne wydarzenia jest aresztowana i nie jest to jej pierwsze aresztowanie, ponieważ tam już chyba czwarte i rodzice troszeczkę nie wiedzą, co robić z naszą główną bohaterką, ale pewien policjant mówi im, żeby wysłali ją do pewnej szkoły Zimmera. To jest szkoła, w której nie ma internetu, nie są dozwolone telefony, taka, wiecie, na jakimś totalnym odludziu szkoła, tylko dla takich, powiedzmy, z wyższych sfer położonych i dla kogoś, kto ma ważnych rodziców. Akurat główna bohaterka nie ma jakichś takich bardzo wpływowych rodziców, ale udało jej się tam dostać jeszcze w wakacje i w sumie, no niestety ona nie ma zbytnio wyboru, ponieważ są tam też surowe reguły, surowe zasady, no i no nie ma zbytnio co ze sobą zrobić, bo nawet jeśli by chciała uciec, to nie ma zbytnio gdzie, skoro ta szkoła jest na środku niczego. I w ten sposób przychodzi do Akademii Zimmera i tak się wszystko zaczyna. Powiem Wam, że ja oczekiwałam na tej książki naprawdę sporo. Oczekiwałam przede wszystkim dobrej zabawy, dużo tajemnic, oczekiwałam też dużo tej Dark Academii i nauki. Jednak co mi tutaj nie pasowało, bo niestety trochę rzeczy mi nie pasowało. Przede wszystkim główna bohaterka momentami zachowywała się tak troszeczkę idiotycznie, bym powiedziała. No, wiecie, było coś, coś się działo, takiego, no, niecodziennego, dziwacznego i wiecie, ona nie zadawała pytań. Znaczy, albo zadała pytanie, A ktoś jej powiedział, nieważne, nie twoja sprawa, to dlaczego ona nie dociekała, skoro widziała, że coś się stało złego, dziwnego, dlaczego nie dociekała i nie mówiła, że ej, ale ja chcę to wiedzieć, bo ja tam byłam i tak dalej. I też było pod koniec książki pewne wydarzenie, które no trochę zagrażało jej życiu i wiecie, ona miała kryjówkę i tak dalej, ale postanowiła zrobić coś innego, narażając swoje życie, kiedy mogła być bezpieczna i to też było takie, no, może wiecie, no nie wiem, no po prostu niektóre zachowania tej bohaterki były moim zdaniem takie bardzo nieodpowiedzialne i takie no, nie wiem, po prostu jakieś takie, wiecie, nie zachowywała się jak bohaterka taka na swój wiek, tylko tak trochę głupiutko. I też wiecie, były takie momenty, w których, i to mnie szczególnie irytowało, kiedy już nasza bohaterka dowiadywała się czegoś. W końcu, po długim czasie, w końcu się czegoś dowiedziała i wiecie, prowadziła tam dialog z jakimś bohaterem i on jej mówił, i on jej na przykład powiedział, słuchaj, to było tak. I wtedy się kończy rozdział i później mamy kolejnego dnia i już się nie dowiemy z tamtej rozmowy, co się faktycznie wydarzyło, tylko później musimy jakoś się domyślać między wierszami. I to też mnie bardzo irytowało, no bo wiecie, czekamy pół książki, aż coś się wydarzy, aż czegoś się dowiemy. Coś, przez to, na co zastanawialiśmy się przez całą książkę, co tak naprawdę się wydarzyło. A końcowo jak już jesteśmy tyle, żeby się dowiedzieć, autorka twierdzi, że urwie nam rozdział i domyślmy się sami, no. Czy to nie byłoby irytujące? To jest irytujące, naprawdę <laughs> bardzo jest. I no nie wiem, czy chcę kontynuować tą serię, bo w sumie to, no nie wiem, wszyscy się w tej książce okazali fałszywcami jakimiś, no nie, i nie wiem, to jest trochę nie mam za kim podążać, za kim chciałabym jakoś bardziej podążać w tej książce, bo są tajemnice, które jeszcze nie zostały nam rozwiane, jednak czy jestem aż tak zaintrygowana w fabułę, aby chcieć się dowiedzieć, co tam faktycznie się wydarzyło i jakie tajemnice jeszcze skrywa Cimmera? No, nie jestem do końca przekonana, zobaczymy. Może kiedyś nagle stwierdzę, że chcę przeczytać kolejne tomy, ale raczej to nie będzie w najbliższym czasie. Oraz ostatnia książka, którą przesłuchałam w audiobooku i powiem Wam, że to była najlepsza książka tego miesiąca. Dałam jej 4,5. 4,5. Powiem Wam, że to jest dużo, naprawdę duża ocena, 4,5. Jest to książka Yellowface od Rebeki Kuang. I jest to moje pierwsze spotkanie z twórczością pani Rebeki F. Kuang. I powiem Wam, że to było bardzo dobre spotkanie. Poznajemy tutaj naszą główną bohaterkę. Ma swoją przyjaciółkę Atenę i one są razem na studiach. One obydwie bardzo zawsze chciały wydać książki, właśnie poszły na takie studia mniej więcej związane z pisarstwem i niestety naszej głównej bohaterce nigdy się nie udawało. Wydawała książki, jednak wiecie, nie dostawała za nich dużych pieniędzy, nie miała tam jakiejś rzeszy fanów jej książek, no i ogólnie była taką Autorką, która bardzo mało się wybiła na tym rynku wydawniczym i miała swoją przyjaciółkę Atenę. Atenie bardzo się udawało, jeśli chodzi o pisanie. Miała ona umowy z najlepszymi wytwórniami, zarobiła mnóstwo pieniędzy, była bogata, była bardzo chwaloną pisarką, mnóstwo osób ją chwaliło. I pewnego razu, kiedy są u Ateny w domu, robią sobie taką głupią zabawę chyba z tego, kto najszybciej wypije ciasto z naleśników, z tego, co dobrze pamiętam, i Atena zaczyna się dławić tym naleśnikiem, jakby tym ciastem z naleśnika. I główna bohaterka próbuje jej pomóc, ona chce jej pomóc, jednak jej się to nie udaje, Atena przestaje oddychać i umiera. Nasza Junie jest dosyć, no wiecie, pogrążona w takiej żałobie, nie dociera do niej, co się wydarzyło, ale jeszcze zanim Atena umarła, pokazała June swoją pracownię pisarską i opowiada jej o historii, którą zaczęła pisać w takim długim szkicu. I Junie, zanim wyjdzie z mieszkania Ateny, bierze ten jej rękopis i zaczyna go trochę przetwarzać na swoje, ponieważ najpierw sobie mówi, że chce po prostu dokończyć dzieło Ateny, to dzieło, które zaczęła, ponieważ nie chce, żeby zostało ono po prostu tak, wiecie, zaprzepaszczone i kończy to dzieło, daje bardzo dużo od siebie. Tak naprawdę większość książki napisała ona sama, ona po prostu miała tam powiedzmy inspirację od Ateny i wydaje tą książkę i staje się ona największym bestsellerem. Jednak czy naszą Juni nie zaczną zjadać konsekwencje, czy ktoś się nie domyśli, czy mogła zabrać ten rękopis i co się wydarzy dalej, musicie już odkryć sami. Powiem Wam, mi się ta książka naprawdę bardzo podobała, była świetna, bardzo podobał mi się styl pisania autorki, jest naprawdę świetny, bardzo ogólnie podobała mi się sama fabuła. Słyszałam od niektórych, że jest to książka nudna, jednak jak dla mnie była ona fascynująca. Bardzo podobało mi się odkrycie rynku wydawniczego właśnie z tej strony, z tej właśnie strony pisarza, gdzie nie wszystko jest takie kolorowe, jak my widzimy na co dzień. I samo zakończenie, samo dowiedzenie się tak naprawdę, dlaczego powstała ta historia, ponieważ mamy to jakby wytłumaczone pod koniec, jest naprawdę rozsadzający łeb. I powiem Wam, że ja od samego początku czytania tej historii nie miałam całkowicie pojęcia, co się wydarzy dalej, jak to się potoczy, plot twisty są niesamowite, no ciężko się tej książki domyślić, ale jest ona tak niesamowita, naprawdę tak świetna, tak bardzo mi się podobała. Wydaje mi się, że na krakowskich targach będę chciała sobie kupić egzemplarz, bo no naprawdę była świetna, ta historia była niesamowita i no jestem zachwycona piórem pani Rebeki F. Kuang, bo no było naprawdę niesamowite i na pewno w przyszłości, jak jeszcze trochę dorosnę, sięgnę po Wojnę makową, ponieważ słyszałam, że ona jest trochę dla starszych, ale na pewno sięgnę, bo to spotkanie było niesamowite i jeśli chcielibyście taką książkę, która pokazuje trochę taką mroczniejszą stronę pisarstwa, ale jednak to, jak Człowiekowi jest ciężko z jakąś tajemnicą i jak wiele razy chce już się poddać, ale nie pozwala sobie na to i jak wszyscy ludzie osaczają cię wokół siebie i mówią, że jesteś zła, zła, że zrobiłaś coś złego i tak dalej, ale ty nie chcesz się poddać, to koniecznie przeczytajcie Yellowface, bo mam nadzieję, że się nie zawiedziecie. Dobrze, moi drodzy, tym pozytywnym akcentem będziemy kończyć ten film. Przepraszam, jeśli przez cały film mówiłam dosyć dziwnie, ale mam trochę katar, przez co no można było mnie słychać tak, jak słyszycie. Jednak mam nadzieję, że ten film Wam się podobał. Dajcie mi koniecznie znać, ile książek Wy przeczytaliście w wrześniu, na ile je oceniliście i co, ja się będę z Wami żegnała. Życzę Wam miłego dnia, bądź nocy, trzymajcie się, cześć!